Siemano widzowie z Wielkiej Łotwy. Od razu czas dać Bangladeszowi Indii troszkę. Przygotowań nie potrzeba już wielkich tu. Większość, co zdobędziemy teraz, nie pójdzie dla nas, tylko dla sojusznika. Może rymy niefajne, lecz mi podobają się one już. Jesteśmy przy granicy Polaków w aż w Indiach. Tan, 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 Tanzania, okej. Jakby co, to mogę ci, okej, od razu Polacy, Polacy, okej. Jak już, okej. Widać drudzy na świecie, Bangladesz dwunasty. Większość pieniędzy ja ci wysyłam teraz, żebyś pokonał tych zmierzchów. Wiadomo skąd Indie mieli dużą ilości armii. Bangladesz, ty coś może zrób, bo tylko ja tutaj to zrobiłem. Jakby mnie usłyszał. Hmm. Wiara chrześcijańska. Czemu wy ją chcecie zniszczyć? Chcecie, żeby historia chrześcijaninów upadła? Tyle walk o... Tyle walk. Bangladesz? Naprawdę, całe będą, nie będą moje za chwilę, całe Indie. No ty może coś zrób w końcu. No, w, no pięknie, no w końcu coś zrobiłeś. Congratulations, congratulations. Będę już dawno coś zrobić.
Okej, jak tak, to i tak musimy, coś zdobędziemy sobie, przynajmniej coś zdobędziemy. I wjazd na chatę Indii. Znowu zaczyna się. Coraz głębiej wchodzimy w tereny. Coraz więcej zdobywamy. Blisko do końcówki i jesteśmy, a oni nic nie zyskują już. Zbili trochę armii jeszcze. I ostatni teren Indii zdobyty. Wielkiej ilości armii. Reszta Indii zostaje już. Ja to tylko jedna wojenka taka szybciuteńka. Indie teraz po prostu, bo te starożytne surowce. Polacy nic nie pomogli nawet, a sami chcą pomocy. Trochę powinni się wstydzić, ale niech już im będzie. Normalnie to bardziej, bardziej by walczyli w prawdziwym świecie. Ostry Polsko, okej? Ale wiecie, to nie zostanie z tej Tanzanii, tylko ja będę miał tą Tanzanię jedynie.
I rozlew! Wkurzył się najprzewszy Imperium Europejski. Cesarza Europy wkurzył wielkiego. I mówi, i powiedz, i mówi się, że w swoim pokój każdego dwieście tysięcy powiedział. I to euro no szara. Wielki cesarz wysyła wielką eskapadę. osiemnaście, dwudziestu koła wysyła dwadzieścia koła na tą Tanzanię. Kraj głupków. O nie, nie, no nie, to nie mogę tak wzywać też. Bo w grze jak pokonało mnie, no, no trochę... I teraz zaczyna się zabawa atakuj, ataku. Weźmy, że to odgłosy, ale to od, od Discorda ktoś pewnie dzwoni, a nie mogę teraz odebrać, bo nagrywam. Po to, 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 ale przepraszam, ale to jest za te dźwięki. To jest już zakończy ta wojenka szybka i zakończymy ten odcineczek już. O, o! Uuu, jaki piękna obrona, bym powiedział. Jak była ładna przynajmniej jakaś. Bo była okropna, wykorzystywać. Ja w nim wjechałem trzysta koła, a on stracił wszystko, co miał. Polacy też go pokonują, bo przylecieli Łotwini. Powiedzieli, że my służymy Polakom i oni kazali i nam dzięki nim jesteśmy potężni, by powiedział. Łotwa jest dzięki sobie potęgą. No co, dalej? Gdzie jest taki tutaj kozak jeszcze tu był? Czy koła wbija już na twoją imprę? Lepiej poddaj się, bo już ci będzie i też będzie twój koniec. To w inwestycje poleciało. I w końcu, koniec tej Tanzanii wkurzona Polaków, Łotwinów wkurzyła bardzo swym.
I to na tyle na dzisiaj. Zapis powojenny trzeba zrobić. Koniec tego filmu na dzisiaj. Trzymajcie się, elo. Niedługo, niedługo nagrałem trzy, elo.